Mariolka zdradzi nam, które dodatki do jedzenia są najlepsze na naszej diecie niskowęglowodanowej.
Zaczynamy od najgorszego, więc typowy ketchup ma bardzo dużo cukru. Pranik można śmiało jeść, chociaż ma trochę węglowodanów, ale to nie przeszkadza, bo i tak dużej ilości go nie jemy, tylko ze 3 łyżeczki. A jeżeli chcemy, to możemy go jeszcze rozcieńczyć ze śmietanką, to jeszcze jest lepszy. Musztarda też jest bardzo dobra, możemy ją jeść. Jak kupujecie musztardę, patrzcie na skład tej musztardy, bo jedna ma mniej cukru, a druga więcej. Majonez jest świetny, ale najlepszy jest własnej roboty, bo przeważnie majonez jest robiony na oleju rzepakowym, który jest bardzo słabej jakości. A moim najlepszym dipem jest śmietanka i czosnek. A śmietana jest najlepsza 30, chociaż ja preferuję 18.
O, karagen, niektórzy marudzą o karagenie, ale naprawdę w takich ilościach.
Jest też gęsta, o proszę, jaka gęsta.
Tak, niektórzy marudzą, że karagen jest szkodliwy, ale w takich ilościach, słuchajcie, nie przesadzajmy. Ale o tym był już oddzielny materiał.